Dobry wszystkim. Jest godzina 8 rano, niedziela 22 grudnia. Zaczynamy nową pracę. Jedziemy dla Royal Maila, czyli poczty UK. A teraz właśnie będziemy tankować AdBlue. Musimy jeszcze zamieść naczepę, bo kurwa ktoś nie posprzątał tej naczepy. I tyle. Więc tak, dostałem pracę, zostawiam naszą naczepę na parkingu, biorę ich double deckera i jadę do Atherstone, to jest jakieś tam 40 km stąd, także easy robota, a mam się zrzucić i wrócić na pusto. Fajnie. Także zaczynamy. 147 to jest ta naczepa. No dobra, podpinamy. Musimy podnieść naczepę, bo kurwa za nisko na nogach jest i nie idzie się wbić. Podnosimy tyle i będzie ok. Siodło zabezpieczone.
Teraz tak, to są angielskie podłączenia. Ja mam europejskie kable, bo ciągam europejską naczepę, ale mam takie redukcje z angielskiej na europejską. No dobra, więc tak, naczepa podpięta. Jeszcze sprawdzimy tylko światła z tyłu i lecę. Ok, więc sytuacja wygląda następująco. Chłopaki się załamali, mają 2200 koszy do rozładowania. Są puste koszy na listy. Jakże trochę tu zajmie, bo to jest jedna podłoga, a później druga podłoga. A ja mam czas, to sobie właśnie zjem śniadanko. Więc tak, jest godzina 13:30. Rozładowali, od razu załadowali i wracam tam, skąd zaczynałem. Jadę na tamten yard do Creeku. No i zobaczymy, co dalej. Czy dadzą jakąś następną robotę, czy to już będzie wszystko na dzisiaj. Także do usłyszenia później. Więc moi mili, tak, sytuacja wygląda następująco. Dostałem drugą pracę. Jadę w to same miejsce i to będzie na dzisiaj koniec. Jadę rozładować, prawdopodobnie załadować, wracamy i koniec. Także idealna praca chyba jak dla mnie, żeby się nie napracować. Także naczepa zapięta, zapinamy wrotki i lecimy. Kończymy na dzisiaj dzień. Zrobiliśmy Mieliśmy dwa tripy po 80 km to z powrotem, czyli 160 km na dziś. 12 godzin. Szef będzie zadowolony. No i wracam do siebie na yard i do domu. Jutrzejszy plan jest taki, że o 15 startuję. Jadę zabrać naczepę double deckera, grzeję w stronę Szkocji. Tam w połowie drogi zmieniam się z drugim kierowcą, który jedzie ze Szkocji. Zamieniam naczepy, wracam na firmę, w której brałem naczepę, odstawiam naczepę i do domu. Także trzymajcie się, miłego wieczorku, miłego tam dzionka, zależy kiedy oglądacie. A ja śmigam już do siebie na bazę i do domu. Dzień dobry widzowie, 23 grudnia, godzina 14:50. Ładujemy kartę do Tacho i zaczynamy ostatni dzień przed Wigilią. Jedziemy na zmianę naczep z drugim kierowcą w połowie drogi do Szkocji. Karta niech się ładuje. My zaczniemy o godzinie 15 jeszcze. Odjadę od naczepy, przesmaruję siodło. Więc tak, dojechaliśmy na hub. Czekamy, aż skończą ładować naczepę. To jest duży hub logistyczny. Tak wygląda. Chłopaki ładują tutaj naczepy. I tu wrócimy. Właśnie zaraz skończę ładować, podpinam, wyjeżdżam. Spinam to pasami i grzeję w kierunku Szkocji. A mam dojechać za Preston, na CPN-ie się zmienię z drugim kierowcą. Drodzy widzowie, podpiliśmy takie gówienko z podwójną podłogą. Musimy to teraz zabezpieczyć, pospinać. O. No i będziemy śmigać. To lepiej to już zapięte. Z góry osłonięta tak. Te pasy są niby naciągnięte, a trzymają je tak, że niby słabo. W ciemno już tutaj nie widać. Teraz w sumie nic nie trzymają. Naczepa zapięta, ciemno jest, nic nie widać, ale jest to kurwa kawałek cholery tej. Kawałek plandeki jest, żagiel niezły. Zapięta, wskakuję ja i zapinam na tą Szkocję. Znaczy w kierunku Szkocji.
No i tak to wygląda. Jeszcze zaczęło padać. Lecę. Więc witam, dojechałem już na parking, czekam na tego drugiego kierowcę ze Szkocji. W międzyczasie robię breaka, grzeję sobie warzywka z mięskiem, zjem sobie kolacyjkę. No i pójdę na wyrko, poleżę trochę, odpocząć. No, przyjedzie to przyjedzie, zmieniamy i wracamy z powrotem. Więc tak, moi drodzy, naczepa zmieniona, kierowca dotarł, jest godzina 21:40. Zmieniliśmy się, break zrobiony, kolacyjka była zjedzona, godzinkę człowiek się zdrzemnął. Także mam teraz 160 km, 2 godziny, jedziemy to zrzucić. Godzina 22, pogoda się popsuła, pada deszczem. Jedynie fajnie na autostradach, niewielki ruch. Powiem wam, jest godzina 22:50, a mi już się nie chce. Jak ja się odzwyczaiłem od takiej nocnej jazdy. Już wolę wcześnie rano wstać, niż tak długo pracować nocami. Ale zostało jeszcze 57 km, także do północy dojadę. Mam nadzieję, że szybko tam rozładowują i odstawię tą naczepę i na bazę i do domku. Dojechaliśmy z powrotem na te depo. Co muszę zrobić, to teraz otworzyć kurtynę, podjechać później na drugą bramę, tam mi szanter powie, co dalej. Więc idę, otwieram te dziadostwo i działamy dalej. No więc tak, update sytuacyjny, godzina 1:30, rozładowany, naczepa oddana i wracam samym koniem na bazę i zaczynam święta. Następny start mam 27, ale jeszcze nie wiem, o której godzinie. Także jeszcze raz wszystkim życzę zdrowych, wesołych świąt. No i do zobaczenia. W sumie po świętach.